Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na nowy odcinek, na nową serię, właściwie na drugą część serii z UKLO. Tak, robimy sobie UKLO, czyli zagadki językoznawcze, lingwistyka matematyczna, poziom, finał krajowy w Wielkiej Brytanii, tak? Patrzę, czy jesteśmy na pewno na wizji, także trochę na komputerze jesteśmy. Patrzę, czy jesteśmy na pewno na wizji, także trochę na komputerze. Na komórce właśnie odpaliliśmy się, także wychodzi na to, że wszystko działa i możemy przejść do naszej preambuły, tak? Tutaj mamy to UKLO całe, także link jest w opisie, można wejść sobie do konkretnego arkusza, także link do arkusza jest na dole w opisie i tak samo jest link do wszystkich tych arkuszy, także zrobiliśmy sobie już top 20 najtrudniejszych zagadek z rundy pierwszej, także to jest runda pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. Runda 1, odcinek 9, 10. I teraz robimy rundę drugą, te zagadki tutaj. Także robimy sobie te top 20, top 25 najtrudniejszych zagadek. Dzisiaj robimy sobie oczywiście język gruziński i armeński jednocześnie. Jedna to jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Piąta najtrudniejsza zagadka ze wszystkich, tak? Jak jest 0%, to zakładam, że coś poszło nie tak. Jeżeli tego nikt nie rozwiązał, to jest taka zagadka, która poszła autentycznie nie tak. Więc liczymy sobie od tego. Ósma część przygody językoznawczej. Jeżeli ktoś trafił tu po raz pierwszy przypadkiem w to piękne sobotnie popołudnie, to śpieszę się poinformować, że to jest ósma część naszej przygody językoznawczej. Tu mamy poziom trudności, który rośnie. Tutaj mamy teorię versus praktykę i robiliśmy sobie już wieżę Babel, siódma, ósma klasa podstawówki, wprowadzenie do językoznawstwa, OLM, etap szkolny, etap okręgowy i krajowy jednocześnie, taki blok teoretyczno-praktyczny i poziom międzynarodowy APLO i poziom międzynarodowy IOL. Także te dwie rzeczy już zrobiliśmy i teraz mamy to. Jesteśmy na UKLO. Troszkę zmienia nam się odcień, także mamy teraz UKLO runda druga i jesteśmy teraz bardziej w tą stronę, tak? Prezentację do pobrania na Discordzie, podziękowania dla członków społeczności. Mamy takie zadanie, że Maja Delgado została zatrudniona w wielkim konglomeracie, jakimś tam wielkim biznesie i tak dalej. Firma konsultingowa dostała dwa foldery, folder żółty, folder zielony i ma jakieś tam zeznania podatkowe, tam zestawienia i tak dalej. I musi teraz podzielić to. Każdy z tych boksów dwóch ma 13 folderów i okazuje się, że nasza Maja dowiedziała się, co te foldery znaczą i okazało się, że jeden z tych folderów jest fałszywy, nie jest prawdziwy, tak? I zagadkę można rozwiązać samodzielnie. Także oczywiście polecam teraz zrobić pauzę. Zaraz będzie nieco większa ta czcionka, ale polecam zrobić pauzę i postarać się rozwiązać to samodzielnie, tak? Małe podpowiedzi, jeżeli ktoś potrzebuje podpowiedzi. Po pierwsze, w tego typu zagadkach, gdzie mamy coś odkodować, to musimy mieć internacjonalizmy, czyli takie rzeczy, które pojawiają się, nazwy, które pojawiają się podobne albo bardzo blisko brzmiące w wielu językach, na przykład taksi albo radio to są internacjonalizmy, pizza to jest internacjonalizm, spaghetti internacjonalizm.
Jest 12 elementów, nie 13, czyli musimy na jakiejś podstawie powiedzieć, dlaczego tu mamy 12 elementów, a nie 13. One są do ułożenia w logicznym porządku i jest kontekst biurowy, jakieś tam foldery biurowe, podatki i tak dalej, nie wiadomo co, firma, rachunki i tak dalej, księgowość, co to może być. Każdy może pomyśleć samodzielnie, także mamy tutaj podpowiedzi, malutkie wskazówki, można zrobić sobie pauzę. Mówię 3, 3, 2, 1, koniec. Nie no, żartuję. Teraz jest naprawdę ostatnia szansa. Jeżeli ktoś chce rozwiązać samodzielnie, to ma wszystkie informacje, jakich potrzebuje i może zrobić sobie pauzę, rozwiązać to, nie? Ogólnie na konkursie, jeżeli to robimy i nie mamy pomysłu od razu, to lepiej jest sobie pójść do innego zadania i po prostu jak mózg nie myśli o tym, to po prostu być może połączy kropki za moment i wpadnie na to samodzielnie. Także nie tracimy czasu patrząc na pustą kartkę, tylko staramy się robić inne zadania. I to po prostu trzeba na to wpaść, że jak mamy 12 różnych rzeczy, jedna jest fałszywa, jest logiczny porządek, kontekst biurowy, internacjonalizmy, to muszą być to, zwłaszcza to jest firma księgowa, która zajmuje się księgowością i ważne, żeby wszystko, wypłaty są robione co pewien określony czas, co miesiąc nawet i to prawdopodobnie są miesiące, tak? Przypominam, że mamy na przykład nazwy hektan, septan, oktan, nonan, dekan i tak dalej, to są liczby łacińskie. Dekan i to jest 9, to się nie zgadza, bo dołożono 2 miesiące, więc jakby 10. miesiąc jest 12. miesiącem, ale pozostałe na przykład pochodzą od, nie wiem, to jest błogosławiony, to jest mamy, nie wiem, od Janusa, bogów greckich i tak dalej, Mars pochodzi, to jest bóg wojny i tak dalej, także mamy kontekst bardzo mocno międzynarodowy, nie? I tak, zasada polega na tym, że spodziewamy się różnic, ale z grubsza powinno być to samo. Zobaczymy, jakie są różnice. Zaczynamy od gruzińskiego, bo gruziński ostatnio odkodowaliśmy go w październiku, a przedtem jeszcze było we wrześniu. Także akurat co miesiąc mamy jedno odkodowanie gruzińskiego, więc żeby tradycji stało się zadość, cóż to jest za OLM, żeby nie było na nim gruzińskiego. Więc robimy sobie gruziński, nie? Więc co? Więc patrzymy, jakie są końcówki tutaj, patrzymy sobie na te rzeczy, czy coś, co się powtarza, czy się nie powtarza. Tak na szybko patrzę, że to będzie mber, ber, ok, dobra, patrzymy, wszędzie mamy jakąś literkę. Nie podoba mi się to. Tu mamy tych literek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Czyli co, to jest fałszywy miesiąc, bo nie pasuje do wzorca? Nie mam pojęcia. Ale widzimy, że ostatnie literki to jest droga donikąd, więc jakby do nic nas nie prowadzi, także trzeba przejrzeć się i pierwszym literkom, tak? Mamy A i J, które się powtarza, mamy M, no i patrzymy teraz, co się powtarza. Tutaj mamy, przypominam, że jeden jest fałszywy, także jedna jest fałszywa rzecz. Więc mamy jakieś powtórki możliwe, więc mamy J, które prawdopodobnie się powtarza. Tutaj też, tutaj mamy 4, może jedno jest fałszywe, nie mam pojęcia. Ogólnie problem polega na tym, że gruziński potrafimy sobie zrobić, bo nic nie wiemy, robiliśmy już tyle razy, że wiemy, jakie są zasady. Armeński nie robiliśmy jeszcze nigdy, więc nie wiadomo, więc najpierw, ponieważ to jest skomplikowane, to zróbmy tak. Zróbmy sobie najpierw tę parę, Ale dopiero jak sobie zrobimy ten gruziński, to pójdziemy dalej, zrobimy sobie armeński. Ogólnie tyle razy robiliśmy gruziński, że to jest dobre założenie, że mamy na początku J albo I, także wiemy, że J I to będzie w gruzińskim, zakładamy, że to będzie I i mamy te miesiące January, June, Julie i tak dalej. I teraz niestety idziemy sobie kolejnością tego, jak to łatwo jest odszyfrować, czyli interesują mnie te zestawienia, które są obok siebie, a nie kolejność kalendarzowa, tak? Także zmieniamy sobie kolejność na taką, która będzie, zmienimy sobie jeszcze kolor za moment, nie? Zmienimy sobie teraz na kolejność, która będzie nam umożliwiła rozpoznanie tego. Tutaj to jest najłatwiej rozpoznać, że mamy ten i na początku. I powtarza nam się w tej konfiguracji January, June, July. To jest najdłuższy miesiąc, on będzie szedł po prostu na dół, tak? I tu mamy teraz June, Juli, tak? Patrzymy, co nam się jeszcze powtarza. Ok, widzimy, że to jest bardzo dobre do sprawdzenia kilku liter. Jakby to jest ten porządek, który zastosujemy sobie też tutaj, tak? Także na razie gruziński jest prosty, ale armeński będzie trudniejszy. Także powtarzają się te literki. Dalej patrzymy, że z tego September, October, November i tak dalej, tylko N nam się powtarza, więc widzimy, że tu mamy też literkę N i bardzo dobrze. Te literki na końcu to będzie I, zmieniłem sobie teraz kolorek i możemy podstawić sobie nasze literki, nie? Podstawiamy sobie. Plus jeszcze w gruzińskim mamy tą samą czcionkę, mamy duże, znaczy mamy wszystkie małe litery. Tu mamy dużą literę. Wiemy na przykład, że w cyrylicy jest tak, że mamy duża litera jest inny wzór, inny znaczek, mała literka inny znaczek, nie? Albo na przykład pismo ręczne, pismo komputerowe jest troszkę inne. Więc gruzińskie jest bardzo przyjemne. Tak, oczywiście kładziemy, że skoro to będzie styczeń, to mamy w takim razie w januarym, dokładnie w tych samych miejscach mamy samogłoski A, więc wszystkie te literki możemy sobie podstawić. Teraz mamy R, widzimy bardzo ładnie jest pokazane, że to będzie R. Tutaj mamy w tych miejscach R, możemy sobie podstawić R. Novembri będzie ładnie zrobione. Patrzymy, że powinno być my w tym miejscu. I rzeczywiście mamy jakiegoś Marsa, mamy Maja, bardzo ładnie zrobione. I możemy namierzyć w takim razie na tej podstawie marca i maja. Sprawdzę, czy na pewno mi dźwięk działa. Marca i maja. Dobra, działa. Nie wiem. Jakoś dziwnie teraz spadła mi frekwencja, więc nie wiem, co się dzieje. Dobra, znaczy w sensie na czacie jakoś tam, znaczy na czacie, no na widownia, że tak powiem, zniknęła mi cała, więc nie wiem, co się dzieje. No ale dobra, więc mamy teraz jakby marzec, maj. Znowu po układzie, że jest A, jest R, potrafimy to namierzyć bardzo dobrze, więc według tej kolejności będę chciał odkodowywać ten język armeński. Więc mamy marzec, maj, mamy teraz jeszcze L, który nam się powtarza w aprilu. No, widzimy, że to jest to samo L, także zgadza się, więc april też możemy zrobić. To jest już dopasowane, bardzo ładnie i możemy sobie dalej sprawdzać. Tak, oczywiście w tych samych zakładamy, że być może to będzie V i B, tak jak na przykład w hiszpańskim może być ten sam dźwięk. Patrzymy, ale to się nie zgadza, bo tego jest za dużo, więc jakby to nie będzie V i B, czyli to będzie E. Tak.
Podstawiamy sobie B. Ogólnie jak już gruziński jest prosty, także tutaj dużo, dużo, dużo nie komentuję, to nie jest trudne. Po kolei robimy sobie teraz, że mamy February. Tylko sobie cofnę się, zrobić jedną rzecz. Tak, February. Dobra. To nie jest February, tylko jest inna literka, sprawdziłem dobrze, nie ma błędu. Dalej patrzymy sobie November, także mamy ten O, O się powtarza w tych miejscach, także mamy zrobione tak, Oktoberi, Oktomberi, przepraszam, Oktomberi mamy zrobione. Tutaj mamy Aprila, patrzymy, gdzie powtarza się ten znaczek. Ten znaczek się nie powtarza nigdzie, P się nie powtarza nigdzie, także to jest zły pomysł, żeby to dopasowywać. Mamy inne dźwięki, więc skoro się nie powtarza ten dźwięk, to spróbujmy sobie z tym dźwiękiem. No i tu będzie w takim razie prawdopodobnie T, tak? W tych miejscach. Tu mamy, widzimy, że będzie September, Oktober i tak dalej, także jest dopasowane. Możemy sobie jeszcze sprawdzić, że tutaj mamy ten dźwięk, który będzie S i rzeczywiście pamiętamy, że S to jest ten dźwięk. Także mamy w ten sposób zrobione to, nie? To jest to samo co L, czyli mamy Februali, a nie February. Mamy jeszcze jeden dźwięk, który nas ominął, to było to Ty. Augusto, prawdopodobnie to będzie G, nie? Augusto. I dobra. I nasze miesiące wyglądają następująco. Mamy Juniusi, Julisi, Januari, Marti, Maisi, Noembri, Abrili, Aprili, Avrili, Februali, Oktomberi, Septemberi, Sektemberi, przepraszam bardzo, Decemberi, tak? Tutaj jeszcze będę bazował za moment na tym, co odkodowaliśmy sobie tutaj, także wiem, że to będzie K. Tak? Zresztą pokażę dlaczego. Dobra, ogólnie jest zrobione. Pozbawiamy się teraz tych podkreśleń, które nam są niepotrzebne w tym miejscu i idziemy sobie szukać szczęścia w tym miejscu, nie? Ogólnie na razie te kolorki zupełnie się mają nijak do tych tabelek tutaj, tylko patrzę, co się powtarza na początku, że mamy jakąś zbitkę tutaj, tu jest 4 razy, tu się pojawia jeszcze w różnych miejscach, nie pojawia się na końcu. Co jeszcze mamy? A tutaj jeszcze poprawię, że tu jest jedna rzecz w tym, nie patrzyłem, ale tu jest błąd, że tu powinno być jeszcze L i G możemy sobie zrobić Augusto. Ogólnie chciałem dokończyć to, żeby już było zrobione i teraz biorę się za to, bo bardzo mi się to nie podoba. Ale trzeba zrobić. Patrzymy, że mamy L w tym miejscu, mamy jakieś H w tym miejscu, mamy jakieś L inne w tym miejscu, mamy jakieś U w tym miejscu. I ogólnie nie mam pojęcia, jak to zrobić, więc trzymam się tego, że skoro udało się nam to ładnie rozpracować na Jun, Juli, January, w tych miesiącach zakładam, że to będzie to samo.
Tak? I jakby nie mam, tutaj zakładam, że będzie po pierwsze tak, jest jakaś inna wymowa, bo jest dużo więcej liter, więc jest inna wymowa, to jest po pierwsze. Po drugie, tutaj mamy duże litery i małe litery, także być może coś się powtarza, ale tego nie widzimy na razie, bo to są zupełnie inne literki. I jest inna wymowa, także prawdopodobnie samogłoski się różnią, nie? Nie mam pojęcia, jak to zrobić, ale patrzę, że mam odkodowane jeszcze w tym miejscu to. Także patrzę, jak to może być zrobione, nie? No musimy coś zrobić, nie? I musimy teraz strzelać. Nie podoba mi się to i jakby tutaj nie czuję tego, ale musimy coś zrobić. Pierwszy mój ruch jest taki, że ponieważ mamy, mówię, mamy to samo, zakładam, że tu musi być January, Junisi i jakby to musi być n. Mamy bardzo podobny juni, juli, to by się zgadzało. Jedyna różnica to jest to, że w tym mamy jun, january, także będzie to. I dużej litery nam nic nie mówią, samogłoski muszą być inne. Dobra, jedyna opcja, żeby z tego juli było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć liter. Nie ma możliwości, żebyśmy dodali więcej spółgłosek. Prawdopodobnie mamy jakieś dwugłoski, jakieś dziwne rzeczy mamy w samogłoskach. Nie zmieniłem tego, tak? Tutaj potrzebuję inny kolorek, żeby ten nie był zielony, także biorę sobie na fioletowy i zakładamy w takim razie, że tutaj mamy, musimy jakoś założyć, że tu mamy w takim razie to U, które się powtarza, tylko żeby kolorki zgadzały się, to to pomalujemy sobie na inny kolor, a to pomalujemy sobie na czerwono. Także tu mamy juny, ju, coś tam, coś tam, mamy january, tak? January. Załóżmy w takim razie, że nie mam pomysłu, to mi się nie podoba, gruziński jest spoko, to mi się nie podoba, także tutaj w ogóle bazuję na podstawie tego, co mamy tutaj. Zauważyliśmy sobie, że w tym języku zamiast J mamy I, także załóżmy sobie, że jest tak nie jak w angielskim, tylko jest, nie wiem, gruziński, armeński, załóżmy, że są spokrewnione. Także zróbmy sobie to samo rozwiązanie, że pierwsza samogłoska to będzie I, bo inaczej z tym nie ruszymy. I teraz tak, co będzie w takim razie między tym? Tutaj musi być rozwiązanie tak jak po angielsku, czyli musi być jakiś dyftong, na przykład O, L, I, coś takiego musi być, no, O, November, albo może być, załóżmy tak jak po francusku, że mamy jakieś dwuznaki. Jeżeli tu jest dźwięk Jun, Juliusz i tak dalej, od Junony i tak dalej, zakładam, że te dźwięki będą się powtarzały. Zresztą mamy, no, na przykład tutaj mamy, nie wiem, no, tutaj mamy też, czy to jest O? Pytanie na przykład. Mamy jakąś samogłoskę, która musi się powtarzać, także być może to będzie O, nie? Zakładam, że po francusku jak mamy OU, to po prostu czytamy U. Więc zakładam, że to może być U, raczej to, dlaczego to nie będzie inna samogłoska? Nie będzie to II, bo podwójne I jakoś nie widzę tego, żeby to było czytane. I, un. Nie widzę tego. Mogło być to I, ale I, O, I, U, to już nie widzę tego. Czy może być A? Nie może być A. Myślę, że A jest ważniejsze, więc jakby zakładam, że to może być O. Pierwsza moja hipoteza, tak? Ogólnie chcę zobaczyć, jaki jest początek, nie jestem tego pewien, ale po prostu wiem, że to jest June, to jest July. Zakładam, że to będzie le i musi być le, tak? Tego jestem pewien. Także mamy jeden miesiąc, który jest April na końcu. Te szare nie są istotne. I teraz co mamy, tak? Skoro to jest nasze U, poszukajmy naszego R. Przedostatnia powinna być R, tak? Albo A. Może być Januar albo A, nie? R, Januar. Tak może być, załóżmy, nie? Ogólnie trzeba to po prostu sobie wymyślić w głowie, także jakby dokładnie pamiętam, jaki był proces myślowy, ale zakładamy, że mamy tu, załóżmy, kolejną samogłoskę A, a tu mamy R na końcu, nie? Tak może być zamiast januari, że nie ma żadnego I. Także jeżeli to jest januar, jak to będzie wyglądało, to w takim razie daje nam to dwa razy daje nam to Mars i maj. Kolejność jest taka sama rozpracowania, tak jak mówię, ta kolejność służy nam tutaj, więc możemy dalej zobaczyć, jeżeli to jest mamy R, w takim razie jakie mamy rzeczy, nie? Aprila mamy tutaj, nie? Dobra. W tym miejscu w języku gruzińskim mamy s, także zakładamy, że to może być s, tak jak na przykład mamy Junus, Julius i tak dalej, może być coś takiego, że mamy Maisi, Maisi, Marti, więc to będzie prawdopodobnie s. Tutaj możemy zamienić to jednak na i na jo, żeby to nie było i o u, tylko może być jo, tak jak początkowo mieliśmy, że to może być to jo. Tutaj będziemy w takim razie mieli nasze my najprawdopodobniej. Patrzymy sobie na końcówkę, czy dobrze, czy to my to jest to samo co tutaj, bo podobnie wygląda. Więc patrzymy, że mamy te końcówki mberi, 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 mberi i mamy raz, dwa, trzy, cztery mberi, tak? Tylko nie będzie mberi, tylko będzie mber. Tak założyliśmy, że będzie twardziej januar, nie? Więc patrzymy, że tu mamy mar, tak jak w tym języku. Czy to jest, może być t, także mamy septemberi, oktomberi, oktomberi, tak? Zgadzałoby się. T. To musi być też J. A już wiemy, o co chodzi, dobra. Zakładam, że to musi być J w tych dwóch miejscach. Dlaczego to musi być J? Bo widzieliśmy to J tylko duże, w wersji dużej litery, a nie widzieliśmy małej litery. Także zakładam, że to musi być ten sam dźwięk co J. Tak samo jak my, musi być też tutaj. To są dwie różne warianty. Tak? Możemy sobie podstawić te rzeczy. Mamy naszego Aprila, Avrila, Aprila. Mamy jakieś rzeczy, nie?
O, nasza literka E. Także mamy nasze E, bo to końcówka będzie R i R, i także mamy R bez tego I, także mamy E do zrobienia, do podstawienia. Mamy w takim razie B do podstawienia. Ładnie nam pracuje. Tu mamy prawdopodobnie September, April, tak? Albo April, September. Nie, nie, nie B, tylko musi być P. Także będzie September, April. Tutaj będzie w takim razie U, ale U zaznaczę z gwiazdką, że U będzie, mamy dwa, w tym języku mamy dwa rodzaje U. Mamy jedno U, drugie U. Nie wiemy, jak się je wymawia, ale naszym zadaniem nie jest prawidłowa wymowa, jest tylko przetranskrybowanie tego. Także zaznaczam w swoich notatkach, że to jest drugie U, także mamy dwa U w tym języku. Mamy tutaj A, to jest to samo tutaj, tylko nie widzieliśmy tego, ponieważ mamy te kapituły, duże litery, więc nie widzieliśmy tego, że to jest A. Dalej mamy tutaj ten dźwięk F albo P, Februar, Petruar. Tu mamy F, zakładamy feta, oczywiście idzie na sam dół, bo to nie jest prawidłowe. I zostało nam teraz tak, Augustus, Augusto zostało nam jeszcze, tutaj mamy, co jeszcze mamy, jakie miesiące, jak to odkodować, że mamy następne miesiące, patrzymy sobie tutaj, że mamy September, a tu mamy tak, tu mamy December, Oktober, tak, więc mamy ten sam dźwięk, D, C albo K. Możemy założyć, że to będzie Dektember, tak to twardo brzmi Oktember, Joctember dziwnie brzmi, zakładam, że to będzie Joktember. Możemy to dopasować. Jest wszystko zrobione, nie? To jest to coś, czego nie zrobiliśmy, że mamy Aprila, tu możemy zamienić to na N. Tu możemy sobie to, zakładając, że skoro tu mamy prawdopodobnie K, żeby pasowało Joktember i tak samo tu będzie K. Tu mamy tutaj K, które będzie jedno, tu będzie K, które będzie drugie, bo tu mamy dwa różne dźwięki w tym miejscu i w tym miejscu. Także zakładamy, że to będzie K jednak, a nie P. Tutaj zakładamy, że będzie D. Tutaj będzie G. Tutaj z małej litery piszemy to. Tutaj, ponieważ w tym miejscu mamy A, było A z dużej litery, a tu mamy O, to nie będzie to Augustos, tylko będzie O, Augustos, Augustos. I to jest ten sam dźwięk w sumie co tutaj, tylko że z innej, w sumie okej, z innej literki, nie? Tu możemy wstawić, że będzie April, February i tak dalej. Dobra, ogólnie zagadka jakby na spokojnie, jak się robi na komputerze, nie była trudna. Jakby to było dość proste do zrobienia, ten gruziński. Dziwne były te zmiany w tym języku armeńskim, ale jakby myślę poradziliśmy sobie, nie? Także pokazujemy, że mamy Junisi i Jounis, Julisi, Joulis, Januari, Jounuar, tak? Marti, Mart, Maisi, Mais, Noemberi, Nojember, Aprili, April, tak? Februari, Fetruar, tak? Oktomberi, Joktember.
Sektemberi, September, Dekemberi, Dektember, Aguisto, Augustos, tak? Błogosławiony, tak? Jakieś prawidłowe fałszywki, Agistisri, Sfetes, które są w ogóle nieprawdziwe, nie? Także mówię, na tym skończyliśmy. Zagadka była ciekawa, jakby mówię, moim zdaniem dało się to zrobić, tylko trzeba było najpierw zrobić ten język, z którym potrafimy się uporać, ten prostszy język, zrobić sobie kolejność, jakby wnioskując, że ponieważ tutaj mamy nagle sy, to potem łatwiej zobaczyć to sy w tym języku, nie? Albo na przykład, że mamy tu ari i tak dalej, anuar bez tego i, nie? Także mamy... A, zapomniałem powiedzieć, że to jest to samo tutaj, tylko zauważyłem, że nie mamy tego i na końcu, więc jakby to po tym można było zauważyć, nie? Więc podobne są języki, także to rozumiem, że podobne są nazwy miesięcy rzeczywiście i pomaga to. Tak? Gdyby ktoś zaczął od armeńskiego, ma ciężko, ale gruziński był bardziej spokój, był bardziej taki ten, bardziej do zrobienia, nie? Także tego. Na dzisiaj to jest wszystko. Być może zrobimy sobie jeszcze jedną zagadkę taką szybką matematyczną. Nie jestem pewien. I co? Szykujemy się do etapu okręgowego, nie? Także pierwsze koty za płoty, pierwsze zadanie za nami. I co? I powodzenia na egzaminie na etapie okręgowym. Także na dzisiaj to wszystko. Na razie to wszystko. Trzymajcie się i pa, pa.